Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy bardzo smaczną potrawkę z mięsa wołowego i cukinii. Całość będzie w sosie śmietanowym, a na koniec zapieczemy to wszystko w takich fajnych łódeczkach z ziemniaków z dodatkiem sera żółtego. Do przygotowania potrawy potrzebujemy czterysta gramów mięsa mielonego wołowego, sto gramów starkowanego sera żółtego, trzysta trzydzieści mililitrów śmietanki trzydziestki, sól, pieprz, olej rzepakowy, jedna cebula pokrojona w drobną kostkę, pół papryki czerwonej pokrojonej w drobną kostkę, około jednej łyżki stołowej rozmarynu, ja przetarłem go jeszcze dodatkowo w moździerzu, jedno jajko, trzy spore ząbki czosnku, drobno posiekane, czterysta gramów cukinii pokrojonej w taką drobną kostkę i około kilograma ziemniaków ugotowanych w osolonej wodzie i tylko potłuczonych, bez żadnych dodatków. Na początek mocno rozgrzewamy patelnię, wlewamy odrobinę oleju. Gdy olej się już mocno rozgrzeje, wrzucamy cebulę i paprykę. Całość podsmażamy, tak aby cebula nam zmiękła. Dodajemy odrobinę soli. Następnie dorzucamy czosnek. Przesmażamy go wraz z cebulą i z papryką. Następnie wrzucamy cukinię. Całość przesmażamy tak, aby cukinia również nam zmiękła. Zasypujemy rozmarynem. Warzywa nam odpowiednio zmiękły. Robimy na patelni środek wolny i zaczynamy smażyć mięso. Mięso mamy już odpowiednio przesmażone. Nadszedł czas na śmietankę. Całość zalewamy śmietanką. Odrobinę soli. Już teraz pieprz. Mieszamy wszystko już razem. Sos musi być zredukowany, tak aby był bardzo gęsty. Potrawka nam bardzo fajnie zgęstniała, tak więc możemy zająć się teraz ziemniakami. Zapraszam obok. W międzyczasie możecie odpalić piekarnik już na dwieście stopni góra-dół. Przygotujcie sobie blachę, wyłóżcie ją papierem do pieczenia i zaczynamy formować nasze łódeczki. Na początek radzę zrobić kuleczkę i już potem delikatnie formujemy. Chodzi o to, aby ten środek był bardzo, bardzo szczelny. Łódeczki mamy już zrobione. Pozostaje nam tylko wrzucić do nich naszą potrawkę. Następnie zasypujemy serem. Na koniec wystarczy tylko rozbełtać jajko i pędzelkiem delikatnie smarujemy brzegi łódeczki, tak żeby fajnie nam się te ziemniaki przypiekły, zapiekły w piekarniku, żeby to ładnie wyglądało. Całość wkładamy do rozgrzanego piekarnika na dwieście stopni, góra, dół i pieczemy około dziesięć do piętnastu minut. Chodzi o to, żeby ser się zapiekł i brzegi ładnie zarumieniły. Łódeczki wyjechały właśnie z piekarnika, spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Wystarczy przełożyć je teraz na talerz i śmiało testować. Mam nadzieję, że przepis przypadnie Wam do gustu. Jak już zrobicie, dajcie jakiś komentarz, łapka w górę mile widziana. A ja życzę Wam smacznego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.